Na cmentarzu w Zerzniu znajdziemy wiele nagrobków. Jednym z nich jest nagrobek Franciszka Koprowskiego, który przychodzi na świat pod koniec XIX wieku na terenie zaboru pruskiego, niedaleko Brodnicy. Przed I wojną światową uczy się w Berlinie, a podczas wojny żołnierskie doświadczenie zdobywa jako piechur i ułan w armii cesarza Wilhelma II. Zdobytego doświadczenia używa podczas powstania wielkopolskiego oraz w czasie wojny bolszewickiej. Dopiero po tej wojnie zdaje maturę. Potem szkoli wojskowych w jeździectwie i dba o tężyznę fizyczną polskich żołnierzy. Ma ku temu pełne kwalifikacje. Jako pięcioboista startuje na Igrzyskach Olimpijskich w Amsterdamie. Później, jako sędzia bokserski i sędzia pięcioboju pojawia się na igrzyskach w Berlinie. Już kilka lat wcześniej zostaje wioślarskim mistrzem Polski w czwórce. W czasie wojny obronnej 1939 roku rząd polski wysyła go z poselstwem do Kopenhagi. W Wojsku Polskim we Francji i Wielkiej Brytanii służy w 10. Brygadzie Kawalerii Pancernej, a w styczniu 1941 roku zostaje skierowany do jednej z pierwszych na świecie szkół wywiadu. W kursach dla cichociemnych uczestniczy jako instruktor. Jest pierwszym komendantem kursu walki konspiracyjnej w Briggens. Wiosną 1943 roku zostaje przerzucony do Wilna. Tam zatrzymuje go gestapo, jednak po kilku dniach tortur Koprowski ucieka. Zaczyna służbę w partyzantce. Wiosną 1944 roku obejmuje dowództwo 6. Wileńskiej Brygady AK i dowodzi nią aż do wyzwolenia Wilna z rąk Niemców. 17 lipca 1945 roku aresztuje go NKWD, które przez 18 miesięcy więzi go w Wilnie, a następnie w obozach w Ostaszkowie i Murszańsku w głębi ZSRR. Koprowski powraca do Polski dopiero 26 lipca 1948 roku. Na uzyskanym od Rzeszy Śląsku zostaje nauczycielem wychowania fizycznego. W latach 50. Koprowski przeprowadza się do Warszawy, gdzie przez 8 lat jest trenerem szermierzy takich klubów jak Legia i Kolejarz. Przez kilka lat zasiada również w zarządzie Polskiego Związku Szermierczego. Podejmuje również działania na rzecz odrodzenia pięcioboju nowoczesnego w Polsce. W 1958 roku Koprowski podupada na zdrowiu i przenosi się do Zerznia. Pod koniec swojego życia powraca do wyuczonego w młodości zawodu i zostaje rolnikiem.